Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, oczywiście na początku, bo widzę, że nikt nie zareagował praktycznie. Zapraszam do konkursu, który rozwiążę dopiero jak monety wrócą z NGC. Tutaj macie kartę do tego filmu. No i oczywiście, moi drodzy, zapraszam do sklepu snumizmatyka.pl, sklep internetowy dla kolekcjonerów. W opisie filmu macie link do sklepu oraz kod rabatowy w wysokości 10%. Także, moi drodzy, zapraszam na zakupy do sklepu snumizmatyka.pl. Dobra, moi drodzy. Dzisiaj tematem moneta 100 000 złotych Solidarność z roku 1990. I jak widzicie, jest to moneta Proof 66 Ultra Cameo. Ale zacznijmy, moi drodzy, od danych dla tej monety. Waga monety jest to 31,1 grama, czyli tak zwana uncja trojańska. Średnica 39 mm. Moneta jest wykonana z srebra próby 999, czyli 999. Rand, obrzeże, bok gładkie, stempel lustrzany i zwykły. Moneta okolicznościowo-obiegowa. Monetę 100 tysięcy zaprojektowały dwie osoby. Awers zaprojektowała pani Ewa Tyc-Karpińska, a rewers, moi drodzy, zaprojektował pan Bohdan Chmielewski. Nakład monety 100 tysięcy Solidarność jest to pół miliona sztuk, czyli 500 tysięcy. Moneta, moi drodzy, wybito w Stanach Zjednoczonych w mennicy Momencik, bo ja angielskiego nie znam i nie chcę się pomylić. Solidarity Mint California Corporation in Los Angeles.
Tak brzmi nazwa mennicy, która wybiła właśnie te monety. I moi drodzy, na awersie w centralnym punkcie umieszczono orła w koronie. Po bokach mamy rozmieszczoną na dwie części datę emisyjną, datę bicia 19 i 90, czyli 1990. Pod orłem mamy nominał 100 tysięcy złotych. Te 100 tysięcy jest między skrótem nominałowym, czyli zyły, nazwa nominału. Mamy przerywniki i w napisie otokowym Rzeczpospolita Polska. Moi drodzy, jeszcze taka ciekawostka, jest to pierwsza moneta po upadku komuny, która została wybita stricte z orłem w koronie i z nową nazwą państwa. Na rewersie, jak widzimy, znajduje się pomnik poległych stoczniowców z 1970 na tle panoramy Gdańska. Poniżej mamy właśnie napis Solidarność i biało-czerwona flaga wystająca z litery N. Jak wiecie dobrze, mamy aż cztery typy tej monety. To jest akurat typ D. A jeszcze zapomniałem napomknąć, że moneta upamiętnia 10. rocznicę wydarzeń w Gdańsku. I teraz, moi drodzy, sprawa się troszeczkę komplikuje, bo no, naprawdę nadal dużo ludzi nie ogarnia typów w tej monecie. Więc zaczniemy, moi drodzy, od początku. Nie mam wskaźniczka żadnego. No nic. O, mam, poczekajcie, mam wskaźniczek. Więc tak, 100 tysięcy typ A. Mamy oddalone zyły od nominału i tutaj mamy, moi drodzy, literkę L. To jest typ A. Typ B. Te zyły ma blisko nominału i też wysokość tych przerywników się różni w A i w B.
Ale już w B nie mamy literki L. Ta literka L jest to, moi drodzy, właśnie znak mennicy tej Solidarity Mint California Corporation in Los Angeles. Typ C. Mamy ponownie, jak widzicie, blisko skrót ZŁ przy nominale, ale tutaj już jest znak, to znaczy ta literka L, znak mennicy. No i D różni się najbardziej od tych monet, gdyż w poprzednim filmie o typie C ktoś mi tam napomknął właśnie, że nie powiedziałem o tej odwróconej fladze, a z tego powodu, że no bardziej się rzuca, prawda, to S, gdzie w tych trzech typach S wygląda identycznie. Te S-ki są właśnie takie same, a w Solidarności typu D S jest do góry, a flaga faktycznie jest odwrócona, gdyż normalnie w typach A, B i C to jest u góry, a to jest na dole. Co zresztą widzimy. Czekajcie. O. Białe jest u góry, białe jest u góry i białe jest u góry. Ta na dodatek jest monetą lustrzaną. Wiele, wiele osób sądzi, że jest to moneta próbna, bez napisu próba. Nie wiem, co o tym sądzić. No nie ma rozgraniczenia w żadnych katalogach, nawet mennica w Stanach tego nie podaje, czy to było właśnie moneta próbna, czy po prostu mieli taki stempel, takiego użyli, stempel się zużył, no wzięli następne. No ale tego się nie dowiemy. Ja mam za krótkie nogi do takich informacji. Zresztą angielskiego na tyle nie znam, żeby napisać do tej mennicy, czy posiadają jakąkolwiek jeszcze dokumentację, która by mogła potwierdzić, jak to wyglądało podczas bicia. Ale moi drodzy, przejdźmy do cen. I już tutaj mam. Czekajcie, może troszeczkę zbliżę.
Ile tych monet jest aktualnie na Allegro? Nie za wiele, że tak powiem. Jest tylko jedna. I to jest ta tutaj. Jak widzicie na tym zdjątku, czekajcie, zrobię wersję komputerową, będę mógł powiększyć zdjęcia. Co mi się tutaj porobiło? Gdzie on jest tu? Jest na, jak widzicie, na Allegro lokalnie. Widać ewidentnie, że jest to, czekajcie, bo tu się nie da przewijać do góry na dół. Jest to typ D. No i no niestety, no Allegro tak dziwnie to zrobiło, że nie da się tego za bardzo. No i 7000 ktoś sobie woła za tą monetę. Jest tylko jedna sztuka. Nie wchodziłem w historię Allegro, jak to wyglądało poprzednio, jak one się sprzedawały. Ale moi drodzy, najważniejsze jest tu i teraz. Wiadomo, że fajnie by było kupować monety po cenach sprzed 4, 5 czy 6 lat, tak? Ale jest to jak na razie nie, <laughs> znaczy nie na razie, jest to w ogóle nierealne, żeby takie ceny aktualnie były. I moi drodzy, przejdziemy sobie do OneBit. No i taka moneta bez gradingu, typ D, jest opisana dodatkowo jako próba, no ale nie jest to jednoznaczne, bo nikt tego naprawdę tak nie może potwierdzić na 100%, że to była próba. Ale mamy tutaj opis próba, bla bla bla. Bardzo ładny, bardzo piękny egzemplarz. Cena wywoławcza, moi drodzy, 1500 zł, a moneta została sprzedana za 8050 zł. Także sporo, sporo za tą monetę nieogradowaną. Następnie mamy monetę w gradingu. Jak widzicie, moi drodzy, jest tutaj moneta ogradowana przez NGC. Ma napisane PF, czyli Proof 68 Ultra Cameo. Także opisana jako próba, typ D. Moneta miała cenę wywoławczą 1000 zł, a sprzedała się, moi drodzy, za 9440 zł. Bardzo duże pieniądze i napomknę, że ta nota nie jest najwyższą notą, są wyższe. No i przejdźmy do mojej. Jak widzicie, moi drodzy, mamy tutaj Napisane 100 000 złotych 1990 Solidarność, NGC, Proof 66, Ultra Cameo. I moi drodzy, cena wywoławcza była 2000 złotych, a mi udało się kupić ją za 4760. Zaznaczę, że tylko za 4760. Naprawdę miałem farta, udało się kupić monetę, która zazwyczaj jest sprzedawana powyżej 5000 zł i to grubo ponad 5000 zł. Mi udało się kupić za 4760. Także moi kochani, to będzie na tyle. Oczywiście zapraszam osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, do subskrypcji. Proszę pamiętać, że oglądając moje filmy i zostawiając u mnie swojego suba, tak naprawdę budujesz kanał. A obecnym, aktualnym moim subskrybentom dziękuję za komentarze, za lajki pod filmami oraz za wsparcie kanału. Także jest to na tyle. Dziękuję. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć.